Cześć, w dzisiejszym słowie na dziś porównamy sobie znaczenia dwóch bardzo podobnie brzmiących słówek. Są to słowa etwas i etwa. Ale mimo że brzmią one bardzo podobnie i wyglądają również bardzo podobnie, to mają całkiem inne znaczenia. Posłuchajcie. Słowo etwas ma dwa znaczenia. Yy, oznacza coś. Na przykład chciałabym coś powiedzieć. Ich möchte etwas sagen. Chciałabym coś powiedzieć. Albo to dla mnie coś nowego. Etwas Neues. Możemy usłyszeć etwas w znaczeniu coś również w takim kontekście.
Etwas planen oder organisieren ist sehr wichtig für den Alltag.
Usłyszeliśmy etwas planen und organisieren ist sehr wichtig für den Alltag, czyli coś zaplanować i zorganizować, organizować jest bardzo ważne dla codzienności, dla codziennego życia, für den Alltag, yy, czyli etwas w znaczeniu coś. W tym znaczeniu usłyszycie również yy, taki przykład.
Erzählen Sie etwas über sich.
Erzählen Sie etwas über sich, czyli opowiedz coś, etwas, coś o sobie. Czyli widzimy, że etwas ma po prostu znaczenie coś. Chcę coś powiedzieć, to jest dla mnie coś głupiego, nowego, albo właśnie coś możemy opowiedzieć o sobie, coś zaplanować. Etwas ma jednak również drugie znaczenie. Etwas jest synonimem słowa ein bisschen, czyli trochę, troszeczkę. I możemy użyć zarówno tego etwas jako trochę, troszeczkę w przepisach kulinarnych, na przykład trochę soli, trochę pieprzu, etwas Salz, etwas Pfeffer. Posłuchajcie przykładu właśnie w tym znaczeniu etwas jako trochę, jeśli chodzi o jedzenie, o żywność.
Und darüber etwas Salz.
Usłyszeliśmy und darüber etwas Salz, czyli trochę soli, etwas Salz, ein bisschen Salz, moglibyśmy również powiedzieć. Możemy także powiedzieć trochę w takim znaczeniu ich habe etwas Hunger, czyli mam, jestem trochę głodna, albo ich habe etwas Durst, jestem trochę spragniona. E, możemy również użyć ich habe ein bisschen Hunger i to jest też to samo znaczenie, czyli jestem trochę głodna. Ich habe ein bisschen Hunger lub ich habe etwas Hunger. Jestem trochę głodna. Trochę możemy użyć w takim znaczeniu um, również czasowym, na przykład jeszcze trochę tu zostaniemy, um, jeszcze trochę tu posiedzę. I też właśnie wtedy możemy użyć słówka etwas. Posłuchajcie przykładu.
Komm, wir bleiben noch etwas hier.
Komm, wir bleiben noch etwas hier, czyli chodź, zostaniemy jeszcze tu trochę, czyli etwas w znaczeniu trochę. Etwas oznacza coś lub trochę. A o co oznacza etwa? Główne znaczenie etwa to circa, ungefähr, czyli około. Na przykład, wie viele Leute waren im Restaurant? Ile ludzi było w restauracji? Możemy odpowiedzieć etwa zwanzig Leute, czyli około dwadzieścia osób, około dwudziestu ludzi. Albo sie ist etwa dreißig, ona ma około trzydziestki. Wie lange dauert die Fahrt? Jak długo trwa jazda, podróż? Etwa zwei Stunden, około dwie godziny, czyli etwa jako około, ungefähr. Często właśnie możemy słyszeć um, zamiast etwa po prostu użycia słówka circa bądź ungefähr. Jeżeli ktoś nas zapyta, ile metrów kwadratowych metrów ma ten pokój, możemy również użyć słówka etwa, czyli około zwölf Quadratmeter, około dwanaście metrów kwadratowych, czyli etwa jako około. Posłuchajcie przykładu właśnie ze słówkiem etwa w tym znaczeniu.
Ich bringe eure Milch zurück.
Was? Unsere Milch?
Mhm.
Doch nicht etwa die Milch von vor drei Wochen.
Ich vergesse nie etwas.
Usłyszeliśmy: Ich bringe eure Milch zurück. Was? Unsere Milch? Doch nicht etwa die Milch von vor drei Wochen? Ich vergesse nie etwas. E, czyli przyniosłem wasze mleko z powrotem. Co? Nasze mleko? Czy to nie jest to mleko z około trzech tygodni temu? E, I usłyszeliśmy, ja niczego nie zapominam. Ich vergesse nie etwas. Etwa jako około. Ale etwa ma także znaczenie mm, przypuszczenia. Das ist auch Vermutung. To jest również przypuszczenie, czyli możemy na przykład e, zapytać osobę, której dawno nie widzieliśmy i nie jesteśmy pewni, czy, czy to jest właśnie ta osoba, o której myślimy my, i zapytamy: Sind Sie etwa Frau Müller? Czyżby pani była panią Müller? Czyżby pani była panią Müller? Czyli mamy takie przypuszczenie. Jeżeli nie wiemy dokładnie do końca, czy to jest to, co myślimy, też właśnie zapytamy, ist das etwa Kohlrabi? Czyżby to była kalarepa? Czyli pytamy, mm, przypuszczenie mamy, tak? Czyli czyżby to było, czy to jest z przypuszczeniem. Czyli etwa em, nie ma tutaj takiego swojego znaczenia, działa po prostu jako przypuszczenie w naszym zdaniu. Mam nadzieję, że etwas i etwa nie będzie dla Was problematyczne. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.